Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku będzie temat sterownika silnika typu standalone zamkniętego w seryjnej obudowie sterownika M S czterdzieści trzy, czyli sterownik, który jest W czterdzieści sześć, na przykład M pięćdziesiąt cztery B trzydzieści. Powierzono nam, by przetestować ten sterownik. Jest to L C E C U, czyli sterownik od Zbyszka. W skrócie opiszę Wam funkcję tego sterownika, możliwości i przewagę nad rozwiązaniem, które było tutaj do teraz. Ten silnik, generalnie to auto, śmigało sobie w konfiguracji taki sterownik, czyli M S czterdzieści trzy plus D E T. W tej fo-, konfiguracji to auto jeździło cztery lata i silnik nie wybuchł. cztery lata silnik śmiga, nie ma z nim problemu. Więc generalnie konfiguracja dawniej stosowana często, natomiast teraz, jak powstał ten sterownik, to wydaje mi się, że jest to dużo lepsze rozwiązanie i już je opisuję. Więc tak, przewagą jest to, że ten sterownik jest zamknięty w seryjnej obudowie M S czterdzieści trzy. Czyli co? Kupujecie sobie taki sterownik, demontujecie stary sterownik i w to miejsce wpinacie sobie ten sterownik, wchodzicie do autka, przekręca-, przekręcacie stacyjkę i odpalacie. Odpalacie, ponieważ, e, te sterowniki, jak będą w sprzedaży u nas, to one będą mieć taką mapę startową. Tak więc pierwsza przewaga jest taka, w porównaniu na przykład do D E T A, czyli do rozwiązania budżetowego, jest taka, że nie tniecie nic, nie podłączacie, tylko wpinacie i to już Wam działa. W tym odcinku pojedziemy na hamownię i będziemy to stroić. Jest to pierwsza wersja, więc być może, y, będzie trzeba nanieść jakieś poprawki. Zobaczymy. Natomiast żyję nadzieją, że żadnych poprawek już nanosić, y, nie trzeba i jak dziś zostanie on przetestowany, ten sterownik, no to będzie można oficjalnie powiedzieć, że no ruszamy z produkcją. No dobra, podstawowe funkcje. Więc jeśli ten sterownik jest, e, plug and play w seryjną wiązkę, no to wypadało, wypadałoby, żeby obsługiwał wszystko, co jest seryjnie w takim trzy zero. No to w trzy zero co mamy? W trzy zero mamy na przykład tutaj przepustnicę elektroniczną D B W. Tak, nie ma z tym żadnego problemu. Sterownik ten obsługuje przepustnicę elektroniczną, więc teoretycznie już jest lepszy od E M U Classic, tak? To znaczy E M U Classic też może obsługiwać, ale musicie dokupić moduł, który kosztuje. Cena tego sterownika to będzie prawdopodobnie tysiąc pięćset złotych brutto. Co więcej, skoro mamy trzy litrówkę, no to mamy dwa, dwa wanosy. Tak, normalnie ten sterownik obsługuje dwa wanosy. Oczywiście obsługuje czujnik położenia wałka. Oczywiście logiczne, że musi być czujnik wału. Nawet op-, ma obsługiwać, e, przepływomierz, natomiast tego jeszcze nie testowaliśmy i nie wiem, kiedy będziemy to testować, bo ten sterownik jednak jest bardziej pod turbo. No jak jest turbo, tak jak tutaj, no to jednak stroimy to po map sensorze. Czyli na przykład mamy tutaj kolektor ssący N pięćdziesiąt pięć i w tym miejscu jest oryginalny map sensor, czyli odczyt z oryginalnego map sensora w tym Generalnie map sensor może być jakikolwiek, tak? Natomiast my skorzystamy z, oryginalne, z oryginalnego map sensora, który jest w tym kolektorze. No i po prostu to leci do sterownika i na podstawie tego będziemy stroić. Co jeszcze? Oczywiście pełna sekwencja wtrysku. Kolejny temat to jest na przykład sterowanie, sterowanie wastegate'em, czyli E B C, zaworek, tak? No i tutaj bez problemu możemy sobie wykorzystać mm, na przykład oryginalnie mamy D I S E, tak? Czyli mamy w wiązce oryginalnej przewód do D I S Y. No i by nie ciągnąć nowego przewodu, to możemy bez problemu wykorzystać przewód z oryginalnej wiązki do sterowania zaworem E B C. Czyli szukamy sobie przewodu od D I S Y i taki przewód sobie ciągniemy właśnie do zaworka. Czy ten zaworek dacie tutaj, czy tam, to już dowolna konfiguracja. No ale sam fakt, że mamy możliwość sterowania zaworkiem. Temat kolejny to w sobie ma wbudowany kontroler sondy szerokopasmowej. Czyli kolejny temat, który jest bardzo ważny, w szczególności jeśli chcecie spróbować sami stroić, no to nie musicie kupować kontrolera plus sondy i tak dalej, tylko to już macie w jednym, więc po prostu to obsługuje nam sondę. Sondę sobie wspawujemy w odcinek downpipe. Łączymy to, możemy tutaj stworzyć własną wiązkę z sondy do sterownika. Oczywiście możemy też wykorzystać seryjną wiązkę, która idzie do sond. Zaraz Sławek przyjdzie, to Wam powie dokładnie, jak z tymi przewodami do sondy to wygląda. Do tego opowiem Wam, jak wygląda wpięcie z map sensorem, ponieważ jeśli chodzi o przewody do map sensora, wykorzystujemy seryjną wiązkę, która wcześniej była używana do M A F a, czyli do przepływomierza. W tym przypadku mamy akurat, jest to map sensor połączony z I A T, czyli temperatura w dolocie, więc jak można zauważyć, I A T również został podłączony, tak? To są dwa przewody, które, które idą do, do I A T. Jest Sławek, to Wam powie, o co chodzi z przewodami do map sensora.
Chodzi o jeden przewód. Jest to przewód zasilający, czyli plus pięć wolt do map sensora, który jest w tym przypadku tutaj, ale możecie zastosować, jaki wam się tam podoba. Oryginalnie tutaj w wiązce nie mamy do żadnego sensora pięć wolt, poza tam przepustnicą. I możemy albo sobie te kable gdzieś tutaj o to pięć wolt wziąć, lub możemy też tą wiązkę tutaj o tak zrobić. O tak. To była wiązka od y, przepływomierza, więc mieliśmy tam dwanaście wolt, masę, y, dwanaście wolt, masę i, i sygnał.
Sygnał nam zostaje jako do map sensora, sygnał do sterownika. Masa nam również zostaje. I z-, mamy tutaj, o, w tym miejscu był dwanaście wolt podpięty do przepływomierza. Ja go odciąłem i zwyczajnie był po-, podpiąłem go do, do dowolnego pinu, yy, w sterowniku, który jest jakby wyjściem pięciowoltowym w tym sterowniku. I to jest w sumie jedyna modyfikacja, jaką musicie zrobić. Yy, no będzie schemat, będzie prze-, przewodzik.
W zestawach będzie schemat, nie?
Odcinacie tutaj, łączycie go razem i to jest wszystko.
A sondy?
No a sonda, no to wiadomo, tu jest akurat zrobiona wiązka, to jest wiązka do sondy i tam idzie, idzie przewód.
Sonda.
Możecie zrobić albo tak jak ja, czyli ta, ta wiązka będzie można ją kupić, jakby, to, jakby ktoś chciał, gotową. Lub można też zrobić sobie z oryginalnej wiązki, której tu akurat nie było, dlatego zrobiłem tak. Oryginalna wiązka, która idzie tam do sond. Możecie sobie kupić wtyczki, tam macie czteropinowe sondy, może, czyli potrzebujecie dwóch wty-, tych wtyczek czteropinowych i możecie sobie pod-, zrobić przejściówkę z tych z dwóch wtyczek na jedną szerokopasmową sondę. To już jak tam kto woli. Lub kupić też po prostu wiązkę gotową, albo sobie zrobić wiązkę, jak to ktoś tam chce.
A jeszcze... To jeszcze kan, klimatyzacja i ogólnie liczniki.
Mm, ale co ja mam na ten moment, moment, moment powiedzieć? Nie jest to gotowe. Nie jest zrobiony kan. Ale będzie zrobiony, nie? W sensie nie będzie się świecić E D S C, nie będzie się świecić A B S. Będzie działała stabilizacja toru jazdy, kontrola trakcji nie będzie działała, bo to już jest kwestia jakby, że to zrealizowane przez sterownik. Znaczy jest tu taka opcja, nie wiem jak ona działa, więc ciężko powiedzieć. Ale stabilizacja toru jazdy będzie działała, A B S będzie działał, liczniki będą działały, klima będzie się włączać z oryginalnego przycisku.
Dobrze, jesteśmy na hamowni. Jak idzie strojenie?
No wszystko działa, wanosy działają. Tak jak widzimy, mamy na przykład tutaj target dwadzieścia cztery, aktualna pozycja dwadzieścia cztery i osiem,
A teraz jakie było doładowanie?
zero osiemdziesiąt sześć na zero siedemdziesiąt cztery.
Dlaczego tak mało mocy?
Mało? Znaczy tu teraz ustawiałem sobie stukowce, tu miałem zapłon cofnięty o trzy stopnie po całości, ale na normalnym zapłonie no to było czterysta piętnaście koni, pięćset dwadzieścia siedem niuta.
Jak widać, jest już ciemno, także chwilę już tutaj jesteśmy. Bieżnika trochę zużyliśmy. No i słuchajcie, czterysta osiemdziesiąt pięć koni i pięćset dziewięćdziesiąt pięć niuta.
Pewnie zapytacie, czy jest to, czy nie jest to za dużo jak na seryjny silnik trzy zero. Odpowiedź brzmi, no teoretycznie jest to dużo. Jest to dużo, ponieważ jest więcej do ładowania niż powiedzmy większość osób robi w tym silniku, ponieważ jest jeden jeden bara opadająca na jeden zero pięć. Czy silnik nie wybuchnie? Jedną imprezę z taką mocą już przejeździł. dwunastego, dwunastego, trzynastego października w Arłamowie, lotnisko Arłamów, to autko będzie śmigać, więc jak ktoś jest ciekawy, to może zobaczyć w akcji. Ja tutaj awarii żadnej nie wyczuwam, no bo cztery lata jeździ i się nie zepsuło, więc na początku było chyba czterysta czterdzieści, później czterysta sześćdziesiąt, no i na ostatniej imprezie to był, właściwie to było przełamane pięćset koni. Teraz mamy delikatnie mniej. Tak więc mamy dwa ciekawe tematy. Czyli pierwszy to jest ten, czego tyczy się ten film, czyli sterownik silnika, a drugi to seryjne trzy zero, które ma prawie pięćset koni. Jest jeden jeden bara i gdyby, jeśli się coś zmieni, to znaczy jeśli, no powiedzmy, bo największe ryzyko to jest po prostu uszkodzenie tłoka. Gdyby kiedykolwiek w tym silniku, czego nie życzę nikomu, ten tłok po prostu jednak się poddał, no to mm, powiem wam o tym. Na razie śmiga. Jeszcze na sam koniec zrobimy pomiar bez filtra powietrza. Te filtry, one są, no przy pięciuset koniach robią się trochę restrykcyjne. To jest ten najkrótszy filtr, filtr turbo z TurboWorksa. Jeśli chodzi o stan filtra, no to generalnie widziałem naprawdę w dużo gorszym stanie, no ale ten też do najlepszych już nie wygląda. Więc jak był jeszcze nowy, no to mógłby być mniej restrykcyjny, a teraz się pozatykał. <laughs> Kurczę. Mamy brakujące konie! Słuchajcie, w najbliższym czasie nie mamy zbytnio czasu na to, by siedzieć przy tym sterowniku, a chcielibyśmy opublikować film, który no, oglądacie w tym momencie. Więc tak, jeśli chodzi o sterownik, no to sterowanie silnikiem wszystko działa, tutaj nie ma z tym najmniejszego problemu. Wstępnie skonfigurowaliśmy C A N, zaraz tam przejdziemy do komputera, Sławek Wam opowie. Na ten moment, jeśli chodzi o sterownik, to jest to przetestowane w takim turbo, no, gruzie. To co na potrzeby gruza wszystko działa, a cała reszta to, to Wam Sławek powie.
Generalnie stroiło się to bez problemu. Mamy porobione na przykład, o tu mamy korektę zrobioną po, po E G T.
Tak jak widać. Wzbogacenie paliwa po E G T. Mamy na przykład włączoną zabezpieczenie po ciśnieniu oleju, czyli jeśli ciśnienie oleju spadnie poniżej zero przecinek siedemdziesiąt pięć bara, no to silnik zgaśnie. Sterowanie wentylatorem, mamy ustawione termostatem tak samo. Również mamy tutaj w tym przypadku wiatraki na chłodnicy oleju, które również są sterowane z komputera. Wanos-, wanosy pracują bez większych problemów. Dało się to ustawić. Przepustnica również.
Tak więc w drugim odcinku związanym z tym sterownikiem będzie więcej szczegółów. Odpalimy tam A B S a, generalnie wszystko, co, co powinno być, co ten sterownik powinien ogarnie, ogólnie ogarnąć w seryjnym aucie, w seryjnym takim E czterdzieści sześć. No i na sam koniec jeszcze raz zapraszam Was, bo ten film opublikuję przed imprezą, czyli przed dwunastego października. dwunastego trzynastego października, lotnisko Arłamów. Będziemy tam naszym gruzem, który jest akurat nad tym, nad tym E czterdzieści sześć. Męczymy go, coś tam poprawiamy, spawamy trzeci kolektor wydechowy. No więc co, do zobaczenia, cześć.